It's K, it's K. It's K. We back. You know, guys. Co do tej serii powiem wam, no, seria się zapowiadała bardzo fajnie. Ale wydaje mi się, że myślałem, że to będzie fajniejsza gra, tak to powiem. Bo jednak ta gra tak mnie nie rozwaliła, jak myślałem, wiecie. Naprawdę liczyłem na o wiele więcej.
Dziennik osobisty. 22 listopada 1955. Dziś wieczorem przyszedł do mnie Roman.
Dobra. Kij mu fuj. Ja jestem ciekaw tej ostatniej... Tego ostatniego starcia jestem strasznie ciekaw, bo ja jestem ciekaw, czy... Jestem ciekaw, jestem ciekaw, jestem ciekaw. Jaki to będzie miało mniej więcej na... Czy to będzie jakoś na poziomie, czy wiecie? No to była zwykła butelka. Wow!
Według wskazań GPS jesteś w ładowni.
Leninie.
Znakomicie. Bomba powinna być w pobliżu.
Myślałem. Ale widać, że długo pracowali nad grą. Bo nie jest to zwykła gówniana gra, tylko to jest naprawdę... Nie no, strzelałem do niego, ale to oczywiście to się nie liczy, nie? No przecież napierdalam do niego, do kurwy! O Boże, o Boże, ludzie, o, sorry. <clears throat> Ale jestem już tak przyzwyczajony z Call of Duty Modern Warfare 3, że gdy strzelam do kolesia, to on zazwyczaj dostaje i pada, you know. A tutaj ta gra mi pokazuje to, że strzelasz, strzelasz, ale nie, synek. Nie. Nine, nine. A dobra, pierdolę to. Lol, serio. A zresztą. Nie no, ja nie mam was ani przyjaciół, ani... Nie no, wrogów mam, tak? Więc nie mam was przyjaciół.
Więc sorki, panowie. Materiału będę miał dosyć dużo. Gdzieś tak wystarczająco, żeby... Dobra. Teraz... To bym chciał, ulepszenie broni, wiecie? Chociaż nie, dobra, nie, dobra, spoko. O tak. I to jest najlepsze. Technologia E99. Ciągle rośnie. Serio, kurwa? No więcej, proszę was o więcej, o więcej przeciwników, naprawdę. Wybuchnij mi, wybuchnij, tak, no. Przecież, jeszcze paru, żeby tylko umarł. Synek. Tyle strzałów z autodziałka wystarczy, żeby zabić człowieka. Tyle strzałów z autodziałka nie wystarczy, żeby zabić gościa w głupiej grze komputerowej. Okej. Ale swoją drogą powinniście być przyzwyczajeni do, jakby to powiedzieć, mojego wnerwowania się.
Renko, statek wraca do poprzedniego stanu. Wkrótce zatonie.
Tak, Hudson.
Nie ma mowy, żeby uciekł przed ludźmi Demiczewa.
Katia, stój! Gdzie idziesz?
Do frachtowca! Renko, będę tam za minutę. Postaram się odwrócić uwagę żołnierzy.
O w dupę, o kurwa. Ale to jeszcze nam dają, nie? Przecież to jest bullshit. Dają nam jeszcze, żebyśmy sobie nakupowali tych rzeczy. Ale okej, mi pasi, bo mam amunicję, więc nie będę się odzywał w ogóle. Ja chciał, żebym troszkę takiego, troszkę życia bym chciał dostać, wiecie?
Frachtowiec tonie, a ludzie Demiczewa otoczyli ładownię, kapitanie. Kończy się czas.
It's okay.
Zabierz bombę, Renko. Postaram się ich powstrzymać i umożliwić ci ucieczkę.
It's okay. To jest ta bomba. Lol, i tak weź se, tak se wezmę tą bombę. Przecież ona powinna mi wyrobić w rękach coś.
Lol? What the fuck? I on go skryje do plecaka, nie? Jasne. Nie no, jeszcze mam technologię E99 do zabrania, sorry. Ucieknę kiedy indziej. Ale jak stąd uciec? Kuźwa. Zero pomocy, jak stąd uciec? A tam chyba są drzwi. O, oczywiście, nie możesz przeskoczyć jak w Rage'u. Hehehej. Lol, tak z dupy nagle jestem pod tą wodą, nie? O! Lol, jak on dziwnie wypływa. Ale dobra, przynajmniej to koniec. <laughs> Jak na razie, nie?
Kapitanie Renko, dzięki Bogu nic ci nie jest. Pozwól, że ci pomogę.
Tylko że ta Katia, nie?
Udało ci się, kapitanie. Masz bombę E99.
No.
Ciągle mamy nadzieję.
All hope is gone. Na razie gry, które mi się najlepiej nagrywało, to był Dark Souls. Nie, kurwa, Dark Souls. Darkness. Darkness 2 to była najlepsza gra, jaką nagrywałem. Później Rage. Rage się dobrze nagrywa, bo on trzyma 30 klatek, jak się nagrywa, więc to jest akurat bardzo dobrze. No, Singularity naprawdę nie jest najlepszą grą, którą się nagrywa. Grałem się fajnie nagrywa, ale on jest fuj straszny, ja się go trochę tak cykam. Okej, no to będą już takie ostateczne, można powiedzieć, momenty tej gry, z tego co przynajmniej pamiętam. Zakupmy sobie amunicję. Nie potrzebujemy. Dobrze.
Jest już rano! Czas odwiedzić przyjaciela! Jestem bardzo głodny. Masz coś do jedzenia?
What the fuck is this? Holy fuck.
Ach, odzyskałeś przytomność. Przykro mi, ale Katia... Cóż, próbowałem ją powstrzymać w doku, ale nie chciała mnie słuchać.
No wiedziałem. O
Uwagę żołnierzy, umożliwiając ci ucieczkę bombę 99.
Powiedz, że ją zabiło.
Odstrzelili ją. Kiedy statek zaczął tonąć, Katia nie żyje.
Jest! Przynajmniej nie muszę jej ratować.
Nie możemy dopuścić, aby jej poświęcenie poszło na marne. Musimy powstrzymać Demiczewa. Niestety, znaleziona przez ciebie bomba musi zostać naładowana. Trzeba będzie skorzystać z kuchenki. To część ośrodka, gdzie jest, raczej powinienem powiedzieć, było coś, czego potrzebujemy. Szybko, kapitanie! Demiczew jest coraz bliżej. Proszę, powinieneś ruszać.
A, no. Tak naprawdę
Ruszaj, kapitanie.
mogę wam powiedzieć tyle. Zagrajmy w Singularity do biegu końca. Tak bym mógł wam powiedzieć, nie? Ale nie. Przecież jeszcze muszę...
Po wybuchu osobliwości w tunelach serwisowych urządzono kostnicę. Składano tam zmarłych i zarażonych. To nie będzie łatwe.
Przecież jeszcze muszę w godzinę pograć jeszcze, nie? Co? Postarzanie. No ja mam lepszą strategię na nich. Jak broń mi oczywiście nie robi wiksów i nie trafiam, nie? No to jest dobra strategia, tylko że ja nie mam niestety mocy na tyle, wiecie? Zauważcie, ile... Nie, nie, to jest dobra strategia, ale ja mam za mało mocy na takie bawienie się. No i tak naprawdę najmniejsi przeciwnicy okazali się najbardziej trudni. Bo tak by the way oni ciągle chodzą, nie? Oni ciągle tutaj są. Jeszcze ktoś! Bo jasne, że muszą być, nie?
Jeszcze musi być jeszcze od zadania tych, kurwa, zróżnicowanych przeciwników. No patrzcie, kurwa, cała impra. No tak. O, biegną nadal. No, <laughs> przecież, bo... O, chyba dzisiaj usłyszycie wkurwiającego się Hudsona. Bo ta gra prowadzi mnie do tego momentu. Ja jeszcze tam muszę pobiegnąć, bo skoro tam jest jakieś takie coś, to... Chociaż nie, dobra, biegnę tam. Pierdolę to.
Zastanawiam się, czy nie było lepiej zginąć, jak ci przeklęci biedacy. Przynajmniej ktoś inny musiałby ich teraz układać. Od kilku dni zbieramy zwłoki, a prawie nie widać efektu.
Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. Osobliwość wybuchła 2 dni temu. Od tej pory nie miałam chwili wytchnienia.
No tak.
Kilka osób z personelu medycznego zajęło się selekcją rannych w tunelach. Nieważne, jak ciężko pracujemy. Ciągle pojawiają się nowi chorzy i ranni.
Masakra, naprawdę. Dziękuję za pakiecik. Wiecie co, pieprzę co tam było. Naprawdę już mnie to totalnie nie obchodzi. Teraz idziemy na koniec tej gry. Koniec, koniec, jest już blisko, ja to wiem. Wszyscy to wiemy, więc... Aha, no dobra. Czyli musi mnie obchodzić, co tam jest, bo tam jest miejsce, do którego muszę wejść. Tam nie jest tylko do zwiedzania, tam jest coś, coś, coś. O Boże. Naprawdę, ci najmniejsi przeciwnicy okazali się najbardziej upierdliwi i... No powiem to, wkurwiający po prostu. No bo oni są masakrycznie wkurwiający po prostu. Tak w chuj biją. Patrzcie. I jeszcze takie coś, no. Patrz, nie przeżyję, normalnie nie przeżyję tego. Kurwa mać! No nie no, kurwa!
Ja wyłączę tą grę zaraz. Ja po prostu kurwa wezmę i ją wyłączę. I nie nagram tego gówna.
Właśnie dotarłeś do obszaru przetwarzania E99.
Pierdolę.
Jestem pewien, że ludzie Demichewa nie odważą się tam wejść.
Oni się, patrzcie, oni się nie odważą, a mi się w chuj już nie chce po prostu tam wchodzić. Tyle, że co zrobił Hudson? A co on zrobił? On musi teraz przejść przez co... Chociaż nie. Weźmy sobie. Walkiria. No tak, no przecież.